Cześć, ja się nazywam Rafał Betlejewski. Dziękuję za Twoje ucho i myślenie. Będę też wdzięczny za subskrypcję tego kanału i polecanie go przyjaciołom. Miłego słuchania.
Otóż, proszę Państwa, <clears throat> przyśniło mi się ostatnio, że cała rzeczywistość, w której funkcjonujemy, to jest taka powierzchnia, taki naskórek, pod którym nic nie ma. Jak się go przetnie, to jest tam pusto, takie czarne pusto jest. To jest trochę tak, jakby to wszystko, co jest wokół nas, to był taki balon, który został napompowany, no tą pustką właśnie czarną, albo czernią po prostu, a to, co my widzimy, to jest tylko powierzchnia tej, tego balonu. Śniło mi się dalej, że naciąłem ten balon, zajrzałem do tej pustki czarnej i przyłożyłem tam pompkę do roweru i troszkę podpompowałem jeszcze. Cały świat powiększył się o niewielką, niewielki ułamek milimetra, czego nikt nie zauważył. No ale to, że dzisiaj jest większy niż wczoraj, wynika z tego właśnie, że podpompowałem troszkę świat. Mamy więcej przestrzeni. I dalej chciałbym zdradzić wam, że to, co mi się wydaje, to to, że nic nie istnieje. Otóż im jestem starszy, tym mam coraz większą pewność, że no nic, niczego nie ma. To wszystko jest jakieś złudzenie. Na przykład, jak tak myślę o, o tym, czy istnieje urząd skarbowy, albo czy w ogóle istnieją pieniądze na przykład, to wydaje mi się, że nie istnieją. Że one, te zjawiska wszystkie wokół nas, że one zostały powołane do życia mocą jakiejś naszej wspólnej halucynacji. Takiej halucynacji wypracowanej. Mam takie też wizje obrazowe, że oto kiedyś napięliśmy się wspólnie, natężyliśmy się, zamknęliśmy oczy i potem już były pieniądze i urzędy skarbowe i w ogóle wszystko było. I tłumaczymy to sobie w ten sposób. To jest taka nasza opowieść o tym, jak to się stało, że to wszystko istnieje. Otóż mówimy sobie tak, byli wcześniej jacyś ludzie przed nami i oni najpierw wymyślili złoto, a potem wymyślili monety, a potem powstały banki, potem były jakieś wojny, zmagania, a potem był już pieniądz dłużny, no i teraz mamy to, co mamy. No okej, ale ja sobie myślę tak, ale to jest tylko opowieść, taka opowieść, w którą ja muszę jakoś uwierzyć, żeby ona była prawdziwa, bo nikt przecież tych ludzi nie widział na oczy. Bierzemy to wszystko na słowo. Dziecko, które rodzi się i otwiera oczy na świat, dostaje tę całą rzeczywistość w pakiecie. Plus opowieści, którą tę, którą tę rzeczywistość tłumaczą.
No, na przykład idziemy z dzieckiem na spacer i dziecko pyta, co to jest? A my mówimy samochód. A ono pyta, a co to jest samochód? A my mówimy, no to jest takie urządzenie do jeżdżenia. No i tak powoli, powoli i to dziecko zaczyna się dowiadywać, że Ferrari na przykład jest lepsze niż Skoda. Ale w zasadzie dlaczego? No, bo to zostało mu wytłumaczone. Ale potem to już się staje rzeczywistość. Hmm, nie wiem. Nie wiem, czy mógłbym to jakoś prościej wyjaśnić. Może to wszystko, co mówię, to bełkot. Ale yy, najprościej mówiąc, zawsze miałem wrażenie, że śnimy taki wspólny sen. Albo nawet niekoniecznie taki wspólny, bo każdy śni go troszkę inaczej. Ale że to jest sen. Zasypiamy, otwieramy oczy i widzimy to, co nas otacza. Pigułką nasenną natomiast jest wiara. Wiara w to, że to wszystko istnieje, że to nie jest sen. I moim zdaniem mają rację w Radiu Maryja, kiedy mówią, że wiary trzeba bronić. No bo jak się jej nie broni, to się ją traci i się człowiek może obudzić. I ten cały sen przestanie istnieć, jeżeli przestaniemy w to wierzyć. No dobra, i teraz pytanie, skąd wiem, że tak jest? Że to wszystko jest snem? Ano stąd, że jak patrzę na innych ludzi z innych kontynentów, to oni śnią zupełnie inne sny. Tak myślę, że gdyby nasz sen miał być rzeczywistością, to oni musieliby śnić ten sam sen. A jednak oni śnią coś innego. Gdybyśmy, dajmy na to, powiedzieli, że Jezus Chrystus jest rzeczywistością, a nie snem, to musiałby być rzeczywistością także dla ludzi w jaskini Lascaux. Prawda? Te jedenaście czy tam dwadzieścia tysięcy lat temu. A przecież nie był dla nich rzeczywistością. Oni nie mieli o nim pojęcia, więc oni śnili jakiś inny sen. Ktoś powie przecież, istnieją fakty na przykład. Istnieje nasza planeta, istnieje cegła, istnieje dom. No dobra, ale gdybyśmy zaczęli funkcjonować w innej skali na przykład, w dużo mniejszej, to przecież nie byłoby ani planety, ani cegły, ani domu. Ani żadnej rzeczywistości, którą uznajemy za rzeczywistość. Gdyby jakieś fale, byłyby tylko jakieś fale elektromagnetyczne, obłoki materii, energii, zimne pustki, nic, czyli to wszystko, co widzę pod tą powierzchnią tego materiału, który mnie otacza. Wystarczy sobie wyobrazić, że dźwięk, no właśnie taki dźwięk, który na przykład słyszy, słyszycie w postaci mojego głosu, jaki znamy, czyli ten cały dźwięk, który nas otacza, muzyka i wszystko, jest zjawiskiem właściwym tylko naszej planecie i to mało tego, tylko atmosferze ziemskiej. Już nawet pod wodą słychać inaczej. Cały kosmos jest wypełniony ciszą, a na innych planetach, planetach słychać pewnie zupełnie inaczej. Jeżeli w ogóle nie ma atmosfery, to w ogóle nie słychać. A więc żadne z naszych pojęć muzycznych nie ma gdzie indziej sensu. Nawet pod wodą nie ma sensu. Co to więc za rzeczywistość? Co to za prawda, skoro wymaga odpowiedniego składu chemicznego gazu?
O, takie pytanie. Im niżej się schodzi w skali odległości, tym bardziej to wszystko przestaje istnieć. Pojawiają się jakieś atomy, jądra, elektrony, kwarki. Nic tam nie ma. Wszystko więc jest kon- konwencją. Świat fizyczny jest konwencją fizyczną. Świat ludzki jest konwencją opowieści. Zależy od kontekstu, punktu widzenia i oświetlenia. Rzeczywistość wytwarza się, gdy otworzymy oczy, czyli zaśniemy, bo to wszystko to jest sen. A im bardziej naciągane są te opowieści, które nas otaczają, tym bardziej rozpaczliwa ich obrona, tym więcej krzyku, tym więcej zapalczywości. Trudne słowo. Zapalczywości. <laughs> Ale myślę ciągle. Myślę ciągle nad tym, co jest w takim razie prawdą, bo to mnie nurtuje, no bo prawda jest potrzebna. Każdy z nas potrzebuje jakiejś prawdy. No właśnie, co jest prawdą? To jest bardzo ważne pytanie, bo jeśli to ustalimy, będziemy mogli wszystko do tego jakoś odnieść. To byłby taki fundament, na którym byśmy mogli stanąć, taki punkt, do którego można wszystko podwiązać. Takim punktem na przykład w filozofii jest punkt, do którego doczepione jest wahadło Foucaulta. Nie? Taki nieruchomy punkt we wszechświecie. No i kiedyś ktoś mi podpowiedział, że takim punktem albo taką prawdą jest logika. Prawdę mówiąc, nawet przez chwilę w to uwierzyłem i poszedłem na kursy logiki, żeby zrozumieć, czy to rzeczywiście o to chodzi, czy to jest prawda. I hmm, jakoś tak za często słyszałem to, że logika jest prawdą, jako frazes. I wzbudziło to moją czujność. Zbyt często ktoś komuś wykazywał logicznie, że nie ma racji. Zbyt logiczne było rozumowanie agresywnych ludzi. Zbyt logiczna po prostu była bezduszność. Nie chcę tutaj wygłaszać elaboratów na temat swojego rozwoju intelektualnego, ale taka debata w końcu wymaga, znaczy taka debata jak wczoraj wymagałaby krótkich wypowiedzi. Powiem, powiem więc tylko, że poszedłem na logikę i powiedziano mi, że to jest badanie zależności w zdaniach. W zdaniach właśnie. Jest jasnym się więc dla mnie stało, że logika nie wskazuje na prawdę, a jedynie odkrywa relacyjną prawdę i fałsz zawartą wewnątrz wzajemnych relacji zbiorów zdań. O. Zdania zaś odesłały mnie do języka, a język do opowieści. Logika jest więc prawdą wewnątrz snu. O, śnimy i w tym śnie jedne rzeczy są logiczne, a inne są nielogiczne. I tyle. I teraz uwaga. Idę do konkluzji, bo to będzie część mistyczna. Proszę zamknąć oczy i słuchać.
Otóż ja ufam, że jedyną rzeczywistością jest współczucie. Współczucie, które skądinąd znane jest jako miłość. Miłość i współczucie to dwie strony tego samego medalu, to ta sama energia. Można powiedzieć, że współczucie jest jakością czegoś. Czegoś jako w ogóle tego, że coś istnieje. Chodzi mi o to, że istnieje raczej coś niż nic, czyli coś istnieje. W jakiejkolwiek formie by się to wyrażało. I to coś ma swoją jakość. I tą jakością jest współczucie. O. Współczucie jako jedyna rzeczywistość. Dziękuję.